Dzień dobry wszystkim. Grażyna Lewandowska, dziewiarka knit. Przychodzę dzisiaj do Was, bo ostatnio mówiłam Wam o kamizelce, które robię, którą robię z, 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 już Wam mówię, z Baby Alpaki. Będzie odwrotnie. Ale powiem Wam, że <laughs> tak się nie odzywałam, chociaż próbowałam Wam y, wspólne dzierganie. Proponuję nadal. Ale dlaczego była przerwa i dlaczego nic nie mówiłam? Bo powiem Wam, że miałam duszę na ramieniu i serce mi normalnie zamarło, dlatego że w tym sklepie, w którym wcześniej kupiłam tą włóczkę na, na tą kamizelkę, kupiłam pięć, tak, kupiłam pięć, z czego okazało się, że zaczęłam robić to podwójnie. Robiłam, zaczęłam robić to podwójnie. Już Wam pokazuję. O, tak widać, dobrze. I robię to na druty cztery i pół, na drutach cztery i pół. I yy, na ten moment poszło, to znaczy tak, na ten moment, na ten poszło, to jest, zaraz Wam pokażę, yy, bo robię podwójnie to całe, tamte dwa motki poszły i teraz robię dwa całe. No i do końca tu na górę zostało jeszcze jakieś yy, dziesięć centymetrów, a więc dziesięć centymetrów, może nie, może trochę więcej, może tak z piętnaście, to mi to wystarczy. Natomiast naprzód bym nie miała, miałabym tylko jeden motek, więc absolutnie się to w ogóle mija z celem, żeby cokolwiek też Wam mówić, jak to robić dalej, tak? I ile pójdzie na to włóczki. Dlatego wczoraj byłam w innym sklepie, bo tam pani mnie trochę zwodziła, znaczy zwodziła, mówiła, że będzie, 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 co ja zachodziłam, to... Oj, kłaczki są trochę. Co ja zachodziłam, to niestety włóczki nie było i byłam naprawdę przerażona. Mówię, no nic, będę musiała spróć i najwyżej pojedynczo, albo po prostu inną będę musiała kupić, tak, zakupić włóczkę, żeby zrobić, żeby zrealizować to zamówienie. Ale udało się, byłam wczoraj w innym sklepie i w tym innym dostałam. Kupiłam jeszcze cztery. Gdzie one są? Gdzieś mi tu wypadły. Kupiłam jeszcze cztery tej, tej samej alpaka sto procent i tu pięćdziesiąt gram i tu je pięćdziesiąt, pięćdziesięciogramowe to są motki i jest sto siedemdziesiąt metrów. Więc wystarczy, wystarczy tej, tej, teraz w tej chwili tej włóczki na tą kamizelkę. I teraz nie wiem, jak się z Wami mówić, czy zrobić grupę razem, bo tam parę osób się zgłosiło.
Nie wiem, no po prostu może, może coś zaproponujcie, jak, jak chcecie. Tam któraś pani też mówi, żeby coś, jakiś filmik nagrać i coś, no nie wiem, nie wiem, czy jakiś filmik, czy grupę tylko do tej kamizelki, a później ją rozwiążemy. No nie wiem, po prostu mm, jakaś, może nie propozycja od Was, ale pomyślę, może grupę raz, dwa tak szybciutko zrobimy, bo tak w ogólnych informacjach, czy tak ogólnie na, na, na Facebooku to nie ma sensu chyba pisać, tak mi się przynajmniej wydaje. Poza tym podpatruję też dziewczyny, jak robią, jak zawiązują jakąś, um, jakieś dzierganie rzeczy, czyli kal, to zawiązują do tego grupę. Niekoniecznie chciałam się może w to bawić, ale nie wiem, czy jest inny sposób, żeby to zrobić. Jedynie to też yy, tak myślę, że można, yy, że wtedy można by, yy, no jak to, yy, no zrobić tylko grupę na czas dziergania tej kamizelki, jeśli, jeśli ktoś będzie zainteresowany. I nie wiem, może z miesiąc sobie ta grupa pobędzie, a później tą grupę, grupę po prostu rozwiążę. No i tyle, chyba że będzie to gdzieś, no nie wiem jeszcze, po prostu nie mam pojęcia. To a propos kamizelki, także jak będą osoby chętne, to proszę jeszcze się zapisywać, bo mówię, po prostu zamilkłam na chwilę, bo mówię, byłam przerażona, że nie dostanę włóczki, bo mówię, byłam, do pani jeździłam przez chyba dwa tygodnie, no i pani będzie, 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 proszę o telefon, proszę, ja zajeżdżam, no niestety nie, no może będzie, może będzie i może będzie. No więc jak byłam w tamtym tygodniu chyba w piątek albo w czwartek, chyba w piątek, to nie, czy w poniedziałek, przepraszam, w poniedziałek byłam teraz. To mówię, zamarłam. No pani mówi, że nie ma, nie ma, no ma być, ma być, ona zapomniała. No kurczę, mówię, no nie, no tak nie, bo ja muszę wiedzieć, tak, na czym stoję i czy ta włóczka będzie, czy nie, żeby dokończyć projekt. Więc zakupiłam wczoraj cztery i mam pięć tych motków, bo z pierwszego zakupu jest pięć. Tu poszły, tu już poszły dwa, no i teraz jeszcze tutaj następny, czyli to będą cztery. No i mam zakupionych cztery i jeszcze jeden. Chyba mówię prosto, nie zbyt zawile. <laughs> Także to jeśli to a propos, to a propos kamizelki. Słuchajcie, byłam też ostatnio teraz w, też w sklepie i jest Burda Stricken, najnowsze wydanie. Jest fajnych, bardzo mi się podoba torba na ostatniej stronie i kto wie, czy nie będę właśnie takiej robić. Bardzo mi się podoba. Pierwsza strona na okładce jest sweterek, gdzie takie wprawne dziewiarki wiedzą, co to za wzór, tak zwane różyczki, popcorn, nie wiem jeszcze tam, są różne nazwy. Ja taki sweterek też robiłam, parę sweterków takich zrobiłam.
Teraz chyba chciałam Wam pokazać. Jest biały, bardzo ładnie wygląda. Zaraz, gdzie on tu jest? Tu gdzieś jest, ale nie widzę go, gdzieś mi uciekł. A jest tutaj. Tu jest pani w takim białym sweterku i on jest robiony w różyczki. I to jest również bardzo prosty projekt. Zaraz Wam pokażę konstrukcję tego sweterka. Może ktoś będzie zainteresowany. Zaraz Wam pokażę, gdzie on jest. Tu? Tu. Słuchajcie, konstrukcja jest naprawdę bardzo prosta. Jest przód, tył. To już jest od czegoś innego. Jest tył, przód i rękawy są tak bufiaste. Można też zrobić, no można robić to różnie, bo można robić to od mankietu, a można robić to od góry, dobierając tutaj od razu po zszyciu, po zszyciu ramienia i dodać oczka tu i lecieć w dół. I wtedy tu do mankietu tyle zebrać, tyle zgubić oczek, tyle zebrać tych oczek, żeby taki ładny, bufiasty rękaw wyszedł. Tak jak jest, gdzie to tu jest? Zaraz, bo ja to tak nie widzę. O, żeby wyszedł tak, no nie ma tak mocno jakoś więcej, większego zdjęcia, no jest taki. Ta poduszka, tak jak poduszka, matko, torebka bardzo mi się spodobała, ale to nie trzeba mieć jakiegoś tam specjalnie wzoru. Co tu jeszcze jest ciekawego? Jest taki jeszcze, co tu jest? Są szale jeszcze, kamizelki, taki też fajny, kolorowy taki blazer, on mi się też tak bardzo podoba. Jest, są paski biało, biało-czerwone i biało-różowe i rękawy na przemian. Jak tu jest biało-czerwone, to później rękaw. Ja wiem, że nie wszyscy może przypadają za takimi fikuśnymi rzeczami, ale jest taki ciekawy, fajny. Poza tym też jest taki sweterek z takim wiązaniem, takie, nie wiem jak to, takie większe poły i, i wiązany na boku. Też fajny, tu też jest taki luz, luzacki, szeroki bym powiedziała. No i tutaj rękawy do tego i łódka pod szyją. Też bardzo ciekawy. A nawet zajrzę, to jest dwadzieścia jeden. Co prawda teraz mi tak wpadł w oko, bo wcześniej też tak patrzyłam, przyglądałam się, ale jakoś nie. dwadzieścia jeden. Gdzie to będzie? Gdzie to będzie? Gdzie to będzie? Tu są szale. O, tu jest, zaraz wam pokażę tamten. Tu jest taki kolorowy. I to jest użyta włóczka z Astermana, Austermana, Kid Silk. Słuchajcie, szukam tamtej bluzki. osiemnaście. No to gdzie to jest? dwadzieścia dwa.
O, o, tu jest. No i okazuje się, że to sweterek jest z Alpaca Lungo z Lana Grosy, ale jego konstrukcja, o proszę, zobaczcie, jest taka, on jest szeroki i są rękawy w sumie krótkie, takie trzy czwarte. Wiecie co, zaraz to jest co? Pullover, trzy czwarte rękaw to jest. Zaraz zobaczymy jego konstrukcję. Fajny jest, taki ciekawy, trzy, cztery, tak. Można też potraktować to jako bluzkę z krótkim rękawem. Tu jest do tego konstrukcja tego swetra. Przód, tył, to jest jako połowa, dekolt. No i rękaw tu taki jakby, no pół albo taki rękaw, krótki rękaw albo trzy czwarte, to zależy jak po prostu sobie kto, jak sobie kto co tam zrobi. I coś jeszcze tu chciałam Wam pokazać. Coś jeszcze chciałam Wam pokazać. Jest też taki, no szali jest jeszcze sporo. Szali jest sporo. Taka mgiełka zakładana. Gdzieś mi mykła, gdzieś mi myk-, mykła. Jajka, koszyczki są już. Jajka, koszyczki, o, takie koszyczki fajne. Jajka. Ale wiecie co, szukam jeszcze. Jest taka z Silku, trochę tak wędruję, bo chciałam Wam jeszcze pokazać, gdzie to jest. Ona jest taka bardzo delikatna, nikła taka. Gdzieś tu nie widzę. Zaraz wam, zaraz wam powiem, tylko muszę to znaleźć. Sorry, że tak ślinię te paluchy, ale inaczej się ciężko przewraca. No i gdzie to jest? Tu nie ma, to będzie gdzieś dalej pewno. I bym powiedział... O, jest tutaj. Takie bolerko. I ono jest w formie takiej. Ciekawa forma. I tak, on jest tylko tak zarzucany. Bo on później jest w tych, w tych miejscach szczepiany. Tu i tu. O, te rękawy. No. Także takie na lato do sukienki tak po prostu narzucić. Coś w rodzaju mgiełki takiej. Także no takie bardzo już wiosenne, bardzo wiosenne już yy, projekty. Natomiast powiem Wam, że tak, no jeszcze, jeszcze może być zimno, tak? Nie wiem, czy już Wam kiedyś mówiłam, ale muszę poprawić ten, ten golfik.
Tu mi się nie podoba, to znaczy tak, nie podoba mi się tu, po prostu tu mam za wąskie rękawy, tu, tu jest mi za wąsko i te rękawy będę chciała tu poprawić, <clears throat> ponieważ zostało mi jeszcze włóczki, to jest z Geparda, z Geparda włóczka, kupowałam ją u sklep Makunki, Punto chyba, jak się nie mylę, kurczę, nie, mam tam z tą, tam jeszcze jest jeden motek z etykietą, ale nie chcę wstawać, żeby Was tutaj nie zanudzać. W każdym razie to jest wzór Anny, Anny Ventzel. To była taka akcja dziergania golfu, <clears throat> żeby wspomóc ją w walce z chorobą. Także to było, ja już w tamtym roku go robiłam. Tak, ale muszę go poprawić, bo w noszeniu nosi się bardzo fajnie, jest bardzo cieplutki, bardzo delikatny, nie gryzie, naprawdę jest super. Bardzo jestem z niego zadowolona, tylko mówię, muszę tutaj poprawić przy rękawach. No i myślę, że tu chyba sobie tylko tak właśnie tu utnę. I te oczka, co tu będą, po prostu, no nie wiem, tylko teraz właśnie, czy tylko tu, czy, czy, czy razem, nie wiem. Jeszcze muszę pomyśleć, jak to zrobię. W każdym razie ten to jest w planach. Zrobię kamizelkę i chcę poprawić ten sweterek, bo sweterek się naprawdę bardzo fajnie nosi, jest bardzo ciepły. Można go tak nosić na, na gołe ciało, albo koszulkę, albo taki sportowy, sportowy topik założyć i jest naprawdę fajnie cieplutko. Także to na dzisiaj, to na dzisiaj może by było tyle z moich planów i z moich tutaj wyczynów dziewiarskich kamizela. Mówię, ucieszyłam się, bo dokupiłam włóczkę, więc będę robić dalej. Także jak coś, to zapraszam do wspólnego dziergania i mówię, może tą grupę po prostu założę, czy po prostu, nie wiem, pod, pod filmikiem. Proszę, dajcie znać, to, to będziemy, to będziemy razem dziergać. Także to do następnego spotkania. Dobrego dnia, buziaki. Cześć, do widzenia. A i proszę o lajki i subskrypcje. I dziękuję za poprzednie.